Oddaj hajs. Powraca sprawa ofiar syna Peretti. Straciła cierpliwość. Sylwia Peretti opublikowała na swoim Instagramie relację, która może wzbudzić w internautach niepokój. Niepojęte, co jej zarzucono. Influencerka nie wytrzymała i wszystko opublikowała w sieci. Sylwia Peretti gwiazdą TTV. Sylwia Peretti może pochwalić się ogromną popularnością i licznymi fanami, którzy śledzą jej życie. To jedna z czołowych gwiazd stacji TTV, która, mimo że obecnie nie występuje w telewizji, wciąż cieszy się zainteresowaniem widowni i internautów. Największą rozpoznawalność przyniósł jej udział w programie Królowe Życia. To właśnie tam dzieliła się z widzami swoimi przygodami oraz luksusowym życiem. W formacie występowała razem ze swoimi najbliższymi. Kobieta od lat pasjonuje się motoryzacją i chętnie chwali się swoimi samochodami wartymi krocie. Tym samym przyciąga uwagę widzów, chcących dalej śledzić jej losy. Swoją pasję zaszczepiła również w synu Patryku, który zmarł w wypadku. Patryk Peretti zginął w wypadku samochodowym. W nocy z 14 na 15 lipca 2023 roku doszło do wypadku samochodowego, o którym mówiła cała Polska. Tragedia z udziałem Patryka Peretti, syna Sylwii, wstrząsnęła opinią publiczną i otworzyła dyskusję na temat bezpiecznej jazdy i stosowania się do przepisów drogowych. 24-latek prowadził samochód z nadmierną prędkością i stracił nad nim panowanie, pojazd dachował i uderzył w betonowy murek. Siła uderzenia była na tyle ogromna, że 4 osoby poniosły śmierć na miejscu. Co więcej, tuż przed wypadkiem Patryk zamienił się miejscem z kolegą i przejął od niego kierownicę. Prokuratura Okręgowa w Krakowie przekazała, że Patryk Peretti prowadził pojazd znajdując się w stanie nietrzeźwości o stężeniu alkoholu etylowego wynoszącym we krwi 2,3 promile, w moczu 2,6 promile. Sylwia Peretti pokazała wiadomość od internautki. Śmierć syna zmieniła życie Sylwii Peretti raz na zawsze. Musiała zmierzyć się nie tylko ze stratą swojego jedynego dziecka, ale również ogromną falą hejtu, która na nią spadła.
Ludzie decydowali się na różne kroki, by tylko uprzykrzyć życie kobiety. Zdarzały się sytuacje związane z niszczeniem nagrobku Patryka czy wypisywanie gróźb. Choć od wypadku minęło wiele miesięcy, rana w sercu matki zdaje się wciąż niezagojona. Sylwia co jakiś czas dzieli się ze swoimi obserwatorami przemyśleniami na temat życia, śmierci, samotności i przemijania. Tym jednak razem opublikowała zrzut ekranu, na którym widzimy wiadomość, jaką otrzymała od internautki. Kobieta skomentowała nagranie Sylwii, która przebywa na wczasach. Komunikat zawiera wiele błędów, jednak można się domyślić, że kobieta jest zdenerwowana wypoczynkiem influencerki i jej zdaniem powinna zapłacić pieniądze rodzinom, których dzieci zginęły w wypadku samochodowym. Pojawiło się również wyzwisko. Sylwia postanowiła wejść na profil kobiety, opublikować go i zaznaczyć, że internautka również jest matką. Nie skomentowała bezpośrednio zachowania Wicki.